Wielki finał i wielkie emocje i tak blisko upragnionego celu. Znowu atakują Włoszki. I blok Agaty Mróz, punkt dla Polek.
To jest mój kumpel Jacek.
Więc masz jakoś na imię.
Nie mówiłeś, że znasz Agatę Mróz? Przecież to jest słynna siatkarka. To inny świat.
Znów mnie ratujesz. Uważaj, bo się przyzwyczaję.
Ty nie przeżyjesz tych mistrzostw. Teraz już tylko przeszczep szpiku może pomóc.
Jestem w ciąży.
Ona musi żyć.
Proszę mi tylko powiedzieć, czy jestem w stanie urodzić zdrowe dziecko?
Przecież możesz umrzeć.
Ale ja już podjęłam decyzję.
Chciałabym, żeby pani wiedziała, na co się pani decyduje.
Nie wolno ci tak ryzykować.
Ale zrozum, że od kiedy to wszystko się zaczęło, to ja w końcu czuję, że moje życie ma sens.